Cześć Doda. Musiałem podejść po raz kolejny, no bo tyle się wydarzyło na tej konferencji, że komentarz jest potrzebny.
Hej. Rozumiem.
Moja droga, jak ty postrzegasz sytuację z Edytą, że się z tobą nie przywitała?
No, rozumiem. Nie, w sensie, jak mam, co? No nie zmieniła się. Jakby cały czas jest sobą.
Z sobą, czyli?
Yy, czyli po prostu jest złośliwa, no. Zawsze taka była, no i nie zmieniła się. Oczywiście będzie tobie opowiadać inne rzeczy, jakieś piękne, ubrane w cudowne słowa, poetyckie historie, ale jest jak jest.
Dobra, a teraz mam bardzo ważne pytanie do ciebie. Dlaczego zdecydowałaś się na tą szpilkę i na użycie jej słów w swojej wypowiedzi?
Jaką szpilkę znowu?
No bo ona powiedziała coś o tym, że wszyscy uschną, a ty powiedziałeś, że wolisz uschnąć. Pamiętasz to?
Nie, nie powiedziałam, że wolę uschnąć, tylko powiedziałam, że Nina nie dała, że czekam na mikrofon od Niny i żebym wypłakała morze łez, gdyby mi nie dała i wtedy bym uschła, a tak to mogę rozkwitnąć jak słowik.
Mm? A, dobra, ale to było trochę w stronę Edyty?
Zacytowałam wypowiedź Niny, zapowiedziałam, zacytowałam wypowiedź Edyty i zacytowałam wypowiedź Edwarda. Tak robią ludzie inteligentni.
To ostatnie pytanie. E, dodam, e, Edyta mówiła, że kilka razy do ciebie wyciągała rękę, ale nigdy jej nie przyjęłaś.
Chyba na jakiś numer telefonu z naszej klasy, co sobie pisała.
Dziękuję ci bardzo, trzymaj się, cześć.